Kuba ma dzisiaj urodziny i totalnie nie spodziewa się, ale organizuję mu wieczorem imprezę niespodziankę. Przyjdzie kilka bliskich osób, ale nie może zabraknąć idealnego tortu urodzinowego. Serio, tak nie mogę się doczekać, żeby go zobaczyć, bo to są moje inspiracje. Kuba uwielbia Shreka i Ratatouille, więc zastanawiałam się też nad takim tortem, ale uznałam, nie no, bagno Shreka, nic się z tym nie równa. Właśnie jadę ten tort odebrać, zobaczymy, jakie będzie oczekiwanie versus rzeczywistość. Dzień dobry. Dzień dobry, cześć. Ja. Niesamowite. Prywatne bagno. Idzie Fiona ze swoim Shrekiem. To jest już trzeci tort urodzinowy, który tam zamawiam. Karolina naprawdę robi fenomenalną robotę.
Oh my God.
Ta kora jest z kremu czekoladowego. Na inspiracji była z kruchych ciasteczek, ale uznałam, że tak będzie fajniej wyglądało. Są też personalizowane tabliczki z oznaczeniem i Shrek. Jak wiecie, Kuba jest team czekolada, więc nie mogłam wybrać innej opcji smakowej jak biszkopt czekoladowy, krem Oreo w połączeniu z malinami i słonym karmelem. Przyjechałam zostawić tort w lodówce naszych przyjaciół, którzy przyjadą do mieszkania pomóc je ozdobić, kiedy ja będę na kolacji urodzinowej z Kubą. sto lat!
Sto lat, sto lat.
Co to jest?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Kto? Kuba! Tort ze Shrekiem, ale zarobisty.
Nazwijmy to.
A wiesz, jakie jest nadzienie?
Czekoladowe?
No pewnie, że tak.
Takie, takie.
Pamiętam, że mogę.